Cześć, witajcie po raz kolejny. Dzisiaj zajmuję się Passatem B osiem. Można powiedzieć ostatnim wypuszczonym, bo dwa tysiące dwudziesty trzeci rocznik, dwa zero, sto siedemdziesiąt osiem koni. Jest tu trochę na babrane. Wężyków bardzo dużo. Będę dzisiaj tu wymieniał rozrząd. Wymieniał pasek napędu pompy olejowej, termostat. Wiadomo, osprzęt cały, bo auto już ma nalatane sto siedemdziesiąt tysięcy. Chcę Wam po kolei wszystko pokazać, jak to ogarniam. Więc zaczynamy od płynu, węży od paliwa, usunięcie filtra, aby trochę zrobić miejsca, bo naprawdę jest tutaj bardzo ciasno. I polecimy z tematem dalej. Olej już mam spuszczony. Biorę się za rozbieranie i dokopanie do rozrządu. Po kolei będę Wam wszystko pokazywał, jak i co tam trzeba wymienić, potem jak go odpowietrzyć, bo trzeba będzie też wymienić płyn. Po kolei wszystko będę Wam tutaj w tym filmiku naświetlał. Na razie biorę się za usunięcie tych części z tej strony, żeby sobie zrobić miejsce do łapy, do rozrządu, do paska i tak dalej. Miskę już mam zdjętą. Tutaj osprzęt też zdemontowałem. Będziemy wymieniać ten pasek. Zalecam każdemu przy wymianie rozrządu wyczyścić również i smoka, bo drobinki paska, które się tutaj zbierają, spadają i wciąga ich w smoka. Rozwiązanie trochę głupie, ale fabryki już teraz nie poprawimy. Zdecydowanie lepsze niż ten śmieszny imbus, który był w starszych silnikach. Biorę się za demontaż teraz koła pasowego. Zaraz Wam pokażę górę. Tutaj trzeba było całą rurkę od D P F-a odkręcić. Płyn spuściłem. Będę się brał za postawienie silnika i rozbieranie kolejnych rzeczy. Z góry to wygląda w ten sposób.
W taki sposób trzeba to zdemontować, aby się tutaj dokopać do rozrządu. Silnik już mam podstawiony. Będę odkręcał teraz łapę i po kolei dobierał się dalej do rozrządu. Tutaj ten czujnik ciśnienia i dyszę trzeba zdemontować. Gdyż tutaj idą dwie rureczki, których nie będziecie w stanie przewinąć do tyłu. Lepiej ją zdemontować niż ją uszkodzić. Aż widać już tutaj w środku, że AdBlue zaczęło się krystalizować. Też proponuję Wam dolewać do dodatku AdBlue krystalizator. Można to spokojnie kupić z Liqui Moly za parę groszy, żeby nie było sytuacji takiej, że za chwilę Wam skrystalizuje dyszę. Biorę się dalej do pracy. Będę Wam wszystko pokazywał po kolei, co rozbieram, jak ustawić rozrząd, jak zablokować i, i tak dalej. To jesteśmy w takim stadium. Zdjąłem już rozrząd. Zdjąłem uszczelniacz. Uszczelniacz standardowo się rozleciał, bo jest tak kruchy, w sumie jednorazówka. Jak będziecie zdejmować uszczelniacz, tu macie kołki ustalające w tych miejscach. Zwróćcie na to uwagę, aby wyjąć stare kołki, bo czasami się połamią i zostanie kawałek i zniszczycie sobie nowy uszczelniacz. Dokopałem się do nieszczęsnego paska. Teraz się biorę za wymianę tego paska i będę Wam pokazywał po kolei, jak skręcać to dalej. Będziemy już lecieć w sumie w drugą stronę. Na razie pompy wody nie odkręcałem, bo polałby mi się tutaj płyn. Złożymy spód, czyli dolny pasek. Zabijemy uszczelniacz. W tym momencie wezmę się za demontaż pompy wody i rolki głównej. Później Wam pokażę wszystko, jak zblokować rozrząd. Tą szpilkę też będziemy demontować, bo ją musimy wymienić. No i pompę. Pompę razem z czujnikiem wymieniamy. Nigdy nie zakładam samych pomp, bo to się potem mści. Raz w życiu zostawiłem ten silniczek. <clears throat> Pochodził, pochodziła ta pompa z dziesięć tysięcy. Nie ma najmniejszego sensu, na tym nie zaoszczędzicie, będziecie drugi raz rozbierać. Dobra, biorę się za wymianę tego paska i będziemy zakładać zaraz uszczelniacz. To pompę zmieniłem. Rozrząd mam już ustawiony. Tutaj macie strzałeczkę do góry. Ja sobie używam śrubki. To jest moja blokada. Yy.
Tutaj macie znaczek O T na obudowie rozrządu. Koło pasowe sobie łapiecie na dwóch śrubeczkach. Łapiecie sobie tam zero. Co chodzi o napinacz, jak widzicie, ja napinam sobie zawsze poniżej yy, znaku tego kontrolnego, czyli tego wcięcia, bo ta wskazówka teoretycznie powinna być ustawiona na, jak widzicie tutaj, na tą kreseczkę, to wcięcie, ale nikt nie mówi o tym, że to wcięcie ma ze wskazówką się zgadzać przy nagrzaniu silnika do dziewięćdziesięciu stopni. Ja napinam go poniżej, dlatego że jak się silnik nagrzeje, ona sobie wejdzie w to, w to wcięcie i nie wyrczy Wam pompa wody ani żadna rolka, bo jakbym go teraz napiął na wcięcie, w tym momencie po nagrzaniu silnika ta wskazówka byłaby poza i rozrząd by po prostu wyrczał. Aby przed dopięciem paska, ja już mam akuratnie dopięty, popuszczacie tą śrubkę i tą śrubkę, blokujecie sobie go, równoznacznie i pompę tutaj, bo tu ma pompa blokadę. Dopinacie pasek i dopiero potem dokręcacie tą śrubę i tą śrubeczkę, jak już macie na zero, bo ta blokada ma wam luźniutko wchodzić, jak macie na dole O T i widzicie tą kreseczkę na kole i na obudowie. One się wam mają kryć. Nie potrzeba w tym momencie żadnych blokad i spokojnie bez blokad to ten silnik możecie sobie zrobić. Biorę się do składania obudowy, łapy po kolei. Czekam, żeby mi jeszcze uszczelniacz się odprężył, bo ten uszczelniacz musi na wale stać około dwóch godzin bez kręcenia wałem. Typu, żeby się warga doległa do, do wału. Kręcę dalej. Będę Wam pokazywał potem, jak odpowietrzyć układ yy, płynu chłodniczego i po kolei wszystko z powrotem składamy. No to rozrząd mam już poskładany. Widzicie, wszystkie paski od sprzętu poskręcane, zalany płyn chłodniczy. Tylko taka wiadomość dla Was, musicie mieć, musicie, może źle ująłem, powinniście mieć komputer, aby po zalaniu płynu nie odpalać od razu samochodu, Tylko odpowietrzyć yy, układ chłodniczy. Odpowietrzyć układ chłodniczy, yy, aby dolać płynu i nie uszkodzić pompek, bo macie tu kilka pompek elektrycznych i one podczas pracy na sucho będą się zacierać, no, albo się spalą. Nie można po prostu tak robić. Trzeba po skończeniu rozrządu uzupełnić płyn. Ja tutaj lałem akuratnie G dwanaście, koncentrat. Warto zalać koncentratem z tegoż to powodu, że są bardzo lipne yy, nagrzewnice w tych autach i jak zalejecie jakimś tanim płynem, bardzo szybko ją zakamieni. Proponuję Wam yy, zalać to oryginałem, no, na tym nie zaoszczędzicie akuratnie. Może akuratnie komuś się przyda ten filmik. Pokazałem tutaj, jak zrobić rozrząd w dwulitrowym sto pięćdziesięciokonnym, trzysta siedemdziesiąt bodajże, a to jeden piernik. Ostatnia generacja Passata, no to jest dwudziesty drugi albo trzeci rocznik. Ten silnik już jest Euro sześć. Serdecznie zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów. Pozdrawiam.